Szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w okolicach Świętego Krzyża. Za chwilę wejdziemy na Łysą Górę, gdzie znajduje się klasztor i sanktuarium relikwii Krzyża Świętego. Góra to wyjątkowe miejsce. W Biblii często Bóg wybiera górę na spotkanie ze sobą i na tej górze dokonuje rzeczy niezwykłej. Również i tutaj przed wiekami Bóg wybrał to miejsce, aby z nami się komunikować. Dzisiaj o miejscach świętych, znakach świętych i o tym, co Bóg chce nam o tym powiedzieć. Zapraszam, chodźcie. Jesteśmy na szczycie, przed wami kościół, ale szczególny kościół. Ten kościół ma dwa tytuły. Jest on bazyliką i sanktuarium. Te dwa tytuły podkreślają znaczenie tego kościoła, dlatego że jest to miejsce święte. W środku znajdują się relikwie Krzyża Świętego i kościół ten został podniesiony przez papieża do godności bazyliki. Takie tytuły otrzymują kościoły, które mają szczególne znaczenie, które wyróżniają się ze względu na architekturę, ale również na rzeczy, które zawierają w środku. Kiedy wchodzimy do kościoła na modlitwę, kreślimy znak Krzyża Świętego wodą święconą, kropielnica, która przypomina nam o początku naszego życia duchowego Bożego, nawiązanie do Chrztu Świętego, ale jest to również tak zwany mały egzorcyzm, kiedy kropimy ciało, pomieszczenia wodą święconą, odpędzamy złego ducha. Normalnie tego nie zobaczycie. W każdym ołtarzu wmurowane są relikwie. Eucharystię sprawuje się na relikwiach. Jest to nawiązanie do starożytności, kiedy pierwsi chrześcijanie sprawowali Eucharystię na grobach świętych męczenników. W kościołach mamy wiele wizerunków świętych, czy to figur, czy malowideł. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego one pojawiają się w naszych kościołach. W Starym Testamencie ogólnie był zakaz sporządzania podobizny Boga. Pamiętacie historię Mojżesza, kiedy ten modlił się na górze, a Izraelici ulepili sobie cielca ze złota i zaczęli oddawać mu cześć jako Bogu. W Nowym Testamencie natomiast objawienie Boga dokonuje się w Jezusie Chrystusie. Święty Paweł powie, że Chrystus staje się obrazem Boga niewidzialnego. Zapalone światło w domu świadczy o obecności. Przed Jezusem w kościele dzień i noc pali się światło.
Przypomina nam to o Jego prawdziwej, realnej obecności w każdym kościele. W waszych kościołach pewnie znajduje się wieczna lampka koloru czerwonego. Ten czerwony kolor przypomina nam stop, zatrzymaj się. Tu jest obecny Bóg. W starych kościołach na ścianach znajduje się wiele malowideł. Kiedyś ludzie nie potrafili czytać i była to jedyna forma poznawania Ewangelii i życia Jezusa. Trzymam w ręku relikwiarz, który kryje w sobie cząstkę Krzyża Świętego. To najcenniejsza rzecz w tym sanktuarium. Mam świadomość tego, że trzymam w ręku krzyż, na którym dokonało się zbawienie świata. Krzyż Pana Jezusa nie jest tylko znakiem Jego męki i śmierci, ale przede wszystkim znakiem Jego wielkiej miłości i miłosierdzia. Jesteśmy w sanktuarium Krzyża Świętego. Zapraszamy Was w czasie wakacyjnym, abyście przybyli tutaj w pielgrzymce i pokłonili się relikwiom Krzyża Świętego. Niech to będzie kolejna forma spędzania wolnego czasu w czasie wakacji. Jest czasami taka pokusa, żeby takie miejsca jak to potraktować tylko i wyłącznie turystycznie. Przybywając na Święty Krzyż i do innych sanktuariów, zawsze możecie zyskać odpust zupełny. Taka pielgrzymka zawsze przybliża nas do nieba, a to nam się dzisiaj udało.
Komunikacja międzyludzka domaga się używania znaków i symboli. Człowiek, zanim zaczął posługiwać się alfabetem, już używał symboli. I zauważcie, że wchodząc w przestrzeń sakralną, my również mamy do czynienia z różnymi znakami i symbolami i musimy jakby umieć właściwie je rozpoznać, odczytać po to, żeby móc komunikować się z Bogiem.
Kiedy poznajemy historie biblijne Starego Testamentu, wielokrotnie widzimy, jak Bóg w Starym Przymierzu komunikuje się z narodem wybranym.
Mamy znak ognia, mamy znak wody, manny, węża miedzianego na pustyni. Tych przykładów moglibyśmy mnożyć, ale kiedy dobrze odczytamy te znaki i połączymy je z Nowym Testamentem, okazuje się, że Chrystus jest nie tylko zapowiedzią, ale tak naprawdę wypełnieniem Starego Testamentu i tym żywym obrazem, który ukazuje się światu.
Zauważcie, że ci, którzy żyją w czasach Pana Jezusa, właściwie umieją odczytać znaki starotestamentalne, rozpoznają w Chrystusie Mesjasza. Popatrzcie, że tak naprawdę potrzeba im nie tylko wiedzy na temat tych znaków i symboli, ale również wiary, łaski Bożej do tego, aby mogli komunikować się w ten sposób z Bogiem. Spróbujmy posłuchać fragmentu z Ewangelii Świętego Mateusza. Chciałbym, abyście taki fragment odnaleźli w trzynastym rozdziale, który nam podpowie, w jaki sposób mamy przyjrzeć się tym symbolom i znakom, które Pan Jezus daje nam również i teraz, w dzisiejszych czasach. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie, patrzeć będziecie, a nie zobaczycie, bo stwardniało serce tego ludu. Ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą, bo zaprawdę powiadam wam, wielu proroków i sprawiedliwych pragnęło ujrzeć to, na co wy patrzycie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli.
Jeśli wyłączymy wiarę z naszego życia, okaże się, że Chrystus tak naprawdę będzie jakimś rewolucjonistą, kimś, kto zakłada jedną z największych religii. Jeśli nie będzie obecna wiara w naszym życiu, to pewne znaki, symbole staną się dla nas nieczytelne. Woda święcona stanie się zwykłą wodą, Eucharystia stanie się jakimś zwykłym białym kawałkiem chleba, błogosławieństwo stanie się zwykłym machaniem ręką, a Kościół, miejsce, gdzie mieszka Bóg, stanie się po prostu tylko jakimś zwykłym budynkiem. Musimy być bardzo czujni i uważni, ponieważ no, grozi nam pewne niebezpieczeństwo traktowania rzeczy świętych, które są ważne w naszym życiu duchowym, jako coś codziennego.
Może się okazać, że przyjdziemy do kościoła jak na przedstawienie, jak do teatru czy Do kina, gdzie oglądamy kilku aktorów i odbieramy to wydarzenie jako tylko zewnętrznie, nie zaglądając w głąb tych symboli i znaków, które w czasie przychodzenia Boga, bo tak to trzeba określić w Kościele, się odbywa.
Te znaki muszą być czytelne. Prosty znak Krzyża Świętego, który czynimy, on rzeczywiście ma być znakiem, który przypomina wyznanie wiary, czy choćby nawet ta woda święcona, którą posługujemy się nie tylko przy wejściu czy wyjściu z kościoła, ale często wielu z nas używa wody święconej w domach. Ona jest zapowiedzią tego zdroju łaski, jest przypomnieniem sakramentu Chrztu Świętego, tego obmycia, które dokonało się w naszym życiu. No nieprzypadkowo też mamy takie powiedzenie, boi się jak diabeł święconej wody. Jest to forma egzorcyzmu, który stosujemy na co dzień. W Kościele mamy wiele takich egzorcyzmów, modlitw, które mają funkcję też i taką ochronną przed działaniem złego ducha.
Skoro mowa o krzyżu, warto, żebyśmy sobie też uświadomili i popatrzyli, czy rzeczywiście noszę jakiś znak swojej wiary, czy to krzyżyk, czy medalik, czy szkaplerz, a z drugiej strony należałoby przyjrzeć się temu, czy nie traktuję tego jak jakiś talizman, czy amulet, który ma mi przynosić szczęście. Z tą, z tym przedmiotem ma być związane przede wszystkim Boże błogosławieństwo i ten przedmiot przede wszystkim ma mi przypominać o tym, że Bóg chce mi towarzyszyć w życiu, że chce mi błogosławić, że chce mnie prowadzić.
Jeżeli rozumiem, czym jest znak, czyli znak, czyli jest to coś, co odsyła mnie do innej rzeczywistości, to nigdy tych rzeczy religijnych, dewocjonaliów nie będę właśnie traktował jako przedmiotów magicznych, posiadających jakąś własną moc. Znaki, które mamy w kościele, które, znak krzyża, który wieszamy w domu, mówi bardzo wyraźnie, tu mieszkają chrześcijanie, tu mieszkają ludzie wierzący i tu jest przestrzeń, w której Bóg jest obecny.
Czytałem kiedyś taki artykuł dotyczący właśnie tych symboli religijnych. I autor tego artykułu stawia taką tezę, po czym poznać dzisiaj wyznawcę Jezusa Chrystusa. Kiedy podróżujemy do różnych krajów, łatwo jakoś już po samym wyglądzie ocenić osobę, czy jest ona wyznawcą judaizmu, czy jest wyznawcą Allaha, czy jest wyznawcą hinduizmu. A chciejmy dzisiaj tak się zastanowić, pomyśleć, jeśli ktoś patrzy na mnie, na moją postawę, sylwetkę, czy Może mnie ocenić jako wyznawcę Jezusa Chrystusa? Myślę, że odpowiedzią będzie konkretny znak na piersi, znak Krzyża Świętego, który nosimy, medalik, szkaplerz. Coraz częściej możecie zobaczyć takie znaki, które pojawiają się w tej przestrzeni publicznej, a więc krzyż na uchu czy różaniec, który jest zawieszony na piersi, który tak naprawdę nie ma nic wspólnego z wyznaniem wiary, ale staje się częścią jakiejś dekoracji czy po prostu mody.
W tę sytuację wpisuje się takie wydarzenie, w którym ktoś, przychodząc do sklepu z dewocjonaliami, wyszukuje sobie odpowiedni przedmiot, konkretnie krzyż, i mówi: poproszę ten, przed, ten przedmiot, ale bez tego ludzika, który się tam na nim znajduje. Czy jest taka możliwość, abym taki dostał? Zauważ, zauważcie, że rzeczywiście może być to tylko dekoracja. Natomiast próbujemy wam uzmysłowić, że za konkretnym znakiem idzie konkretna rzeczywistość. Wystarczy, że pójdziecie do swojego kościoła parafialnego, czy w ogóle jakiegoś kościoła, w którym dobrze się wam modli, spotyka z Bogiem, i kiedy rozejrzycie się, zobaczycie, czy to malowidła, czy witraże, czy figury świętych, zauważcie, że wszystko tam ma konkretny sens, konkretną informację niesie za sobą. To nie są przypadkowe rzeczy, one się tam przez przypadek nie znajdują, ponieważ mają przede wszystkim prowadzić nas do Boga, czyli prowadzić nas do innej rzeczywistości.
W katolicyzmie czy w Kościele prawosławnym wielkim szacunkiem i czcią otaczamy obrazy, relikwie czy figury. Warto mieć też taką świadomość, że obraz, figura, która pojawia się w tej przestrzeni Kościoła czy też w naszych mieszkaniach, ma na celu skoncentrować naszą uwagę. Pomaga mi się lepiej skupić na modlitwie. Odsyła mnie też do zupełnie innej rzeczywistości, ponieważ nie muszę wyobrażać sobie Boga czy świętych, do których się modlę, ale często z tym obrazem, figurą rzecz ma się tak jak ze zdjęciem, które może czasami nosimy w portfelu, który przypomina nam o tej osobie, którą kochamy, która jest z nami bardzo blisko. Ale też możemy porównać to do takiego wydarzenia. Wyobraźcie sobie, idziecie do muzeum, jesteście w jakiejś galerii, na której, w której znajduje się wiele obrazów. Wy te obrazy podziwiacie, skupiacie waszą uwagę, koncentrację.
I po co to? W pewnym momencie pojawia się właśnie taka refleksja. Podziwiacie obraz, ale jeszcze bardziej podziwiacie artystę, tego, kto to dzieło stworzył. I podobnie rzecz ma się z obrazami czy figurami, które mamy w kościele. Podziwiając Maryję czy świętych, którzy ukazani są na tych wizerunkach, tak naprawdę podziwiamy największego stwórcę tych osób czy rzeczy, Boga. Bóg objawia swoją chwałę, potęgę również poprzez ludzi, których wybiera tutaj na ziemi, których określamy świętymi. Rzeczy, przedmioty związane z tymi świętymi nazywamy relikwiami. Stąd też bardzo często udajemy się do tych sanktuariów, aby oddać Bogu cześć, uwielbić Jego chwałę właśnie poprzez tych świętych, których On wybrał na ziemi.
Udając się do miejsc szczególnych, pielgrzymujemy w różny sposób. Może być to pielgrzymka piesza, pielgrzymka autokarowa, rowerowa, ale zawsze pielgrzymowanie związane jest z jakimś trudem, z jakimś wyrzeczeniem, które na celu ma przede wszystkim jakieś osiągnięcie jakiegoś dobra duchowego. W przypadku pielgrzymowania do konkretnego miejsca tym celem jest na przykład uzyskanie odpustu zupełnego bądź cząstkowego.
Odpusty możemy zyskiwać w momencie, kiedy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej. Chciałbym tutaj też nawiązać do jubileuszu Seminarium Duchownego w Sandomierzu. W tym roku, jeśli przybędziecie do kościoła Świętego Michała, również możecie zyskać odpust zupełny. Ale te odpusty również możemy zyskiwać poprzez pobożne praktyki duchowe, na przykład lektura Pisma Świętego, adoracja Najświętszego Sakramentu, odmówienie różańca czy koronki do Bożego Miłosierdzia. To wszystko możecie ofiarować albo za siebie, albo za zmarłych. Pierwszego odpustu udzielił Pan Jezus łotrowi, który wisiał na krzyżu, wypowiadając do niego słowa: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Jeszcze taka jedna prośba, moi drodzy, tych odpustów zupełnych czy cząstkowych w naszym życiu nie możemy traktować jako coś magicznego. Możemy użyć tutaj takiego określenia, że odpust jest to pokorna prośba, jakieś pobożne życzenie, które my kierujemy do Pana Boga. My Go prosimy o te łaski, które otrzymujemy w odpuście zupełnym. Kiedy trwały objawienia Matki Bożej w Fatimie, jest tam jedno takie wydarzenie, które ukazuje ludzi, którzy przychodzili do dzieci.
Prosząc Matkę Bożą, aby dała informację na temat zmarłych osób. I ktoś kiedyś przez dzieci fatimskie pytał Maryję, czy dana osoba znajduje się już w niebie. Maryja wtedy powiedziała, że ta osoba nie wyjdzie z czyśćca aż do końca świata. I to jest rzeczywiście potwierdzenie tego, o czym mówię. Czy dzieci nie były w stanie ofiarować odpustu zupełnego za zmarłą osobę? Były w stanie i na pewno to wielokrotnie czyniły. Ale tak naprawdę to Bóg decyduje, w którym momencie ma uwolnić duszę z więzienia czyśćcowego.
Na koniec praca domowa. Napiszcie swoim katechetom odpowiedź na pytanie, czym różni się odpust zupełny od odpustu cząstkowego. Szczęść Boże.